Chciałabym jeszcze wrócić do wydarzeń weekendowych, które warte są zwrócenia Państwa uwagi. Otóż 26 sierpnia na Pałacowej Ziemi w Krowiarkach odbył się wielki wyścig ciągników. Ciapek Racing. To impreza, obok której nikt nie może przejść obojętnie. Zaciekła rywalizacja traktorów odbyła się już po raz trzeci, tym razem w stylu Mad Max. Ta wyjątkowo widowiskowa rywalizacja ciągników odbywa się w Krowiarkach co 2 lata, powiedział nam jeden z pomysłodawców i organizatorów imprezy Szymon Bolik, tym razem w stylu Mad Max, czyli na podstawie filmu z Melem Gibsonem.
To jest trzecia edycja wyścigu Krowiarki Ciapek Racing, a tym razem bawimy się w stylu Mad Maxa, czyli szalony Max przyjechał do Krowiarek, nadział się na barierę i musimy niestety zastąpić go w jego ostatniej misji i ciągnikami dokończymy to, co zaczął Max.
Tegoroczny wyścig był niezwykle trudny do pokonania, gdyż wprowadzono do niego kolejne elementy, które sprawdzały umiejętności w prowadzeniu ciągników w ekstremalnych warunkach.
Wprowadziliśmy element tunelu, który będzie całkowicie zadymiony, rów do pokonania głębszy, dłuższy, ale też wymagająca jest sprawa aparatury człowieka, który wytwarza nielegalne płyny. Trzeba ją chłodzić. Jest gorąco i myślę, że pomogą nam dzisiaj w tym zawodnicy.
Chętnych do udziału w tych wyjątkowych zawodach było wielu. Niestety ze względu na pewne ograniczenia można było przyjąć tylko 20 uczestników. Tor, który należało pokonać, jak zapewnił Szymon Bolik, został przetestowany i jest bezpieczny.
Mamy 20 uczestników, więcej nie pozwoliliśmy sobie wprowadzić na ten tor z uwagi na to, że tutaj po prostu czasowo jesteśmy ograniczeni, a chętnych było mnóstwo. Tor jak tor. Myślę, że każdy jemu podoła, jest dobrze przetestowany. Nasi specjaliści przebyli go wielokrotnie. Czasy zostały zmierzone w granicach 2 minut na pokonanie toru. Mam nadzieję, że sprawi to wiele zabawy uczestnikom, ale tym, co oglądają także.
Tegoroczny Ciapek Racing jak zawsze zrobił wrażenie na wszystkich. Zadbali bowiem o to sami organizatorzy przebrani w stroje nawiązujące do legendarnego filmu akcji Mad Max.
Zawsze zwracamy uwagę na to, żeby było bezpiecznie. Wbrew pozorom to jest najważniejsze, bo nie chcemy tu nikogo odwozić do szpitala. Ale ma być przede wszystkim dobra zabawa. Tor wymyślamy zawsze taki, aby miał jakąś fabułę, był ciekawy.
Każdy ma do przejechania swój tor. Liczy się u nas po prostu dobra zabawa i żeby wszyscy się dobrze bawili.
Dzisiaj startujemy traktory, machamy flagą, puszczamy sygnał dźwiękowy. To jest <laughs> nasza rzecz.
To jest nasza robota, będzie trochę straszyć, ale no, będziemy głównie puszczać traktory.
Na starcie tych wyjątkowych zawodów stanęło 18 zawodników i jedna zawodniczka Katarzyna Bernat, która, jak sama powiedziała, na co dzień pracuje na roli i jazdę na traktorze przedkłada nad jazdę osobówką, nawet bardzo wypasioną. Pierwsza zwycięska trójka to Piotr Lisowski, Adrian Gregulec i Adam Kamil. Adam Gregulec, przypomnijmy, był zwycięzcą drugiej edycji Ciapka.
Trzeba mieć obycie ze sprzętem, no ale czy trudne? No jest trudne, na pewno nie jest łatwo.
No jak widać błoto, to jakieś przeszkody są, no ale jakoś idzie jechać.
Na co dzień pan trenuje?
Nie trenuję na co dzień, jestem rolnikiem i to mam jakoś obycie w sprzęcie. W tym błocie no nigdy nie wiadomo, czy się wyjedzie, czy nie. Znaczy niebezpieczeństwo, no to tam może zgasnąć albo coś. No jeśli się nie uważam, to wiadomo, można go wywrócić nawet na zakrętach. No ale w miarę to jak ktoś uważa, to jest bezpiecznie.
Gratulujemy wszystkim, którzy odważyli się przystąpić do tak ekstremalnego wyścigu i życzymy sukcesów w kolejnych edycjach, a czwarta edycja, jak przewidują organizatorzy, ma się odbyć w stylu Techno Bulldog Ciapek. Skąd wziął się pomysł na zorganizowanie tego typu zawodów?
Miałem taką wizję kiedyś w Straży Pożarnej i urodziło się to gdzieś w głowie mojej i kolegów, że stworzymy coś w rodzaju wyścigu właśnie traktorów. No, nie byliśmy pierwsi, w Stanach też to robili, ale na ten moment jesteśmy na tyle zdeterminowani, że myślę, że kolejna edycja to już będzie Krowiarki Bulldog Race i będzie to coś w rodzaju techno wyścigu, gdzie maszyny będą w laserach w rytm muzyki techno.
Organizatorzy trzeciej edycji wyścigu Ciapek Racing zadbali nie tylko o mrożące krew w żyłach widowisko, przygotowali również wiele atrakcji dla dzieci i dorosłych. Były dmuchańce, koniki i całe zaplecze gastronomiczne. Był też telebim, gdzie w cieniu przy zimnych napojach można było obserwować rywalizację ciągników. Dodajmy, że wyścig odbył się w ramach wiejskich dożynek w Krowiarkach.